A gdyby Japończycy zjedli sushi w Polsce, mogliby się załamać. Ale nie tutaj, tylko ostrzegam, nie mają tu słodkiego ryżu. Wstyd się przyznać, ale początkowo wydawało mi się, że Kohana Sushi to kolejny identyczny sushi bar, dlatego nie wybrałem się na testy. Dopiero po jakimś czasie znajomy podesłał mi fotki, że podają tu coś więcej niż tylko nudne rolki dostępne wszędzie indziej. A żeby tu dojechać, swoje trzeba odstać w korku na Zwycięskiej, ale cholera, warto, warto! Podejście do sushi w Kohana jest dość minimalistyczne, tradycyjne, choć znajdziecie w menu również standardowe pozycje. Hitem jest podejście do tematu używanych tu ryb, zakwaszania ryżu, octów, tradycji oraz jakości. Koniecznie zamówcie składające się z 8 kawałków nigiri moriawaze. To selekcja najlepszych ryb dostępnych na barze i to jest pyszne. Wybaczcie, że nie przekażę wam wszystkich specjalistycznych nazw składników i ich pochodzenia, ale sporo tego było. Zresztą, czy powiem wam coś, że używany w Kohana Sushi ryż produkowany jest metodą Kyokeshikomi? No właśnie. Takich smaczków jest sporo. Wasabi z Nagano, czy ryż niesłodki, nie biały, a zakwaszany octami ryżowymi premium, dającymi pyszny balans pomiędzy słodyczą, kwaśnością i smakiem słonym. Tak, ryż tutaj to rzecz wspaniała, rzadko spotykana i tak pięknie wpisująca się w świat dobrego sushi. Wspaniałe są kawałki z tuńczykiem błękitnopłetwym, którego części różnią się smakiem, ale i większą zawartością tłuszczu, a maślane otoro to coś totalnie wybitnego. Wspaniałe są przygotowywane na miejscu pierożki gyoza z mięsem. Świetny jest marynowany przez ekipę Kohana imbir, cudowny jest perfekcjonizm oraz szacunek do przygotowywania kolejnych potraw. Jeśli kochacie japońską kulturę i smaki, wizyta w Kohana tę miłość wniesie na kolejny, wyższy level. Wspaniałe miejsce. Zostawcie lajka i idźcie na te pyszności.